Samsung Gear 360 to jest tylko i aż świetny bajer, świetny gadżet, który warto mieć, jeżeli często podróżujecie, często chcecie pokazywać swoim najbliższym, że byliście w konkretnych miejscach i chcecie pokazać to w zupełnie inny sposób niż dotychczas. Aktualnie Gear 360 stoi na mojej desce rozdzielczej i to jest dość istotne. Stoi. Nie przyczepiłam go w żaden sposób, nie przykleiłam, nie przytwierdziłam. Jest po prostu na swoim statywie, który jest dołączany do zestawu właśnie z kamerką. Trzyma się głównie dlatego, że ten statyw ma gumowe nóżki. Ma gumowe elementy, które naprawdę mocno przytwierdzają go do płaskich powierzchni. Na desce rozdzielczej wydawało mi się, że to nie będzie zdawało egzaminu. Okazuje się, że jest zgoła inaczej. Oczywiście jak podskoczy nam samochód na progu zwalniającym, no to kamerka oczywiście spadnie. Natomiast na płaskich powierzchniach, jadąc w miarę prostą drogą, bez wybojów, jak najbardziej sobie daje radę. Dlaczego mówię z samochodu? Ano dlatego, że sprawdzam przy okazji, jak kamerka zbiera dźwięk, bo te mikrofony, a są dwa, radzą sobie no nie jakoś strasznie super. Są ok, aczkolwiek jeżeli chcecie nagrywać wideo, no to raczej z dogrywaniem dźwięku później, bo no tak jak mówię, te mikrofony nie są jakoś strasznie czułe, zwłaszcza jeżeli na przykład przymocujecie sobie kamerkę 360 od Samsunga do selfie sticka, do kijka i będziecie nosić kamerkę nad sobą, to wtedy jeżeli będziecie coś mówić, no to ewidentnie kamerka nie będzie dokładnie zbierać z dźwięku, ale będzie też cały szum, który jest gdzieś tam towarzyszy nam w codziennym życiu. Dla mnie Gear 360 jest naprawdę świetnym bajerem. Ja miałam go w Nowym Jorku, miałam w Pradze, tutaj po Warszawie sobie też troszeczkę pojeździłam z tą kamerką. No i efekty są rewelacyjne. Zwłaszcza fakt, że można to wrzucić później na przykład na Facebooka czy na Flickra i podzielić się tymi zdjęciami z innymi osobami, które mogą faktycznie zobaczyć, jak dane miejsce wygląda w 360 stopniach, a nie tak jak normalnie na zdjęciu widzimy tylko kawałek, wycinek rzeczywistości. Tak na wideo czy na zdjęciu 360 możemy faktycznie zobaczyć, jak wygląda coś, co jest przed nami, za nami, z boku, a nawet na górze i na dole, więc dla mnie to jest rewelacja. A sama jakość, jaką oferuje Gear 360, jest naprawdę rewelacyjna. Jest to moim zdaniem najlepsza kamerka 360 dostępna aktualnie.
Jo, ono se to moc nepovedlo, mně se taky nelíbilo. No teda.
El antecedente a que sean agnósticos, sean después tenemos aquí el Antecedente a que sean agnósticos, sean después tenemos aquí el
Jo, ono se to moc nepovedlo, mně se taky nelíbilo. No teda.
El antecedente a que sean agnósticos, sean después tenemos aquí el
Jak ja ich lubię na fejsie. Ja ich lubię na fejsie. Jak byłam 3 lata temu, to też grali.
Eccolo là. Se domani veniamo qua, guardiamo, proviamo a vedere se c'è tanta fila, anche se è lunedì. Poi magari possiamo andarci dopo.
Idziemy tu.